Dźwięk, kamera, akcja, gramy. Witam. Ja nazywam się Michał Urgacz, a to jest kolejne wydanie akupunkturowych wiadomości. Żuć czy nie żuć? Oto jest pytanie, bo właśnie dzisiaj podczas Acu News dowiecie się, jak pracować z obszarem aparatu żucia, jak rozluzowywać tonus mięśnia, jeżeli chodzi o mięsień żwacz oraz oczywiście o temporalis. Powiemy również, jak zareagować, jeżeli chodzi o staw skroniowo-żuchwowy. Następnie przechodzimy do akupresury i tutaj już będzie nieco inny obszar. Przeskakujemy sobie do obszaru przepony. Pokażę Wam kilka zgrabnych chwytów, jak wyluzować właśnie mięsień przepony, czy to u swoich pacjentów, czy to u Was samych. Następnie przechodzimy do punktów akupunkturowych. Naszym gościem będzie Kidney sześć, bardzo, ale to bardzo skuteczny punkt, więc mocno słuchajcie. Później przechodzimy do neurologicznego placu zabaw, wyrywamy sobie kawałek kręgosłupa z pleców i będziemy bawić się w pewnego rodzaju neuroświadome postrzeganie naszego kręgosłupa i tętnienie naszym kręgosłupem. Zaczynamy! Jak zrobić, żeby szczęka delikatnie opadła? Trzeba rozluzować przede wszystkim partie mięśniowe, które będą zaangażowane właśnie w taki problem zgrzytania zębami, problem okluzji. Będzie tam oczywiście maseter brany pod uwagę i będzie tam temporalis, czyli mięsień żwacz i mięsień skroniowy. No i oczywiście dochodzi do tego staw skroniowo-żuchwowy, który musimy tutaj uwzględnić i wpłynąć również na jego, na jego regenerację, na jego lepsze dokrwienie i odczuwanie. Dobrze, jak znaleźć korelację, jeżeli chodzi o aparat żucia? Trzeba tutaj pójść do konceptu ECIWO, co, który serdecznie polecam. Jeżeli chcecie zerknąć tutaj, zobaczcie, macie ikonkę, ikonkę tego szkolenia. W tym koncepcie dowiecie się, że partie mięśniowe mają swoje korelacje, nawet kształtem będą do siebie podobne, co więcej, pewnego rodzaju budową i funkcją będą do siebie podobne. Mięsień żwacz, taka nabita buła, bardzo, bardzo mocna buła, będzie bardzo mocno korelować tutaj do poziomu piszczelowego przedniego. Jak to odwzorować? Poziom kolana w takim obrazie makro, poziom kolana to jest poziom oczu, pięta będzie znajdowała się naszego pacjenta w obszarze, w obszarze brody, no oczywiście kość, kość biodrowa i tutaj staw biodrowy będzie mniej więcej gdzieś na czubku, na czubku głowy. Więc cały ten przedział będzie reprezentował piszczelowy przedni, mięsień piszczelowy przedni, kilka prostopadle zaaplikowanych igieł będzie bardzo mocno wpływało na to, ażeby właśnie wyluzować mięsień żwacz. Dlaczego tak jest? Ponieważ mięsień żwacz jest zasilany ze stomak, czyli z żołądka, z meridianu żołądka i również piszczelowy przedni będziemy mieli tutaj zasilany właśnie z obszaru żołądka. Więc ta stymulacja będzie odwzorowaniem właśnie tutaj tego mięśnia żwacz. Ale to nie jest wszystko, bo trzeba jeszcze wyluzować tutaj mięsień temporalis. Zobaczcie, potężna płaszczka, która mocno tutaj wdziera się na obszar czaszki i jest jak taki wielki, skurczający się, kurczący się Kurczący się obszar, dosyć mocny, dosyć płaski. Co może tutaj korelować i co będzie bardzo, bardzo podobne w tym samym odwzorowaniu? No oczywiście pasmo biodrowo-piszczelowo to jest raz, można tutaj wpłynąć przede wszystkim przez nakłuwanie lub akupresurę, ale gdy wywrócimy ten obraz, to cała projekcja tam, gdzie jest kość strzałkowa, tam gdzie będą wszystkie powierzchnie nad kością strzałkową, czyli część zewnętrzna, część boczna, przebieg gallbladder, jeżeli chodzi o meridiany, będzie równoważył właśnie mięsień temporalis. Tam również wprowadźcie kilka igieł, tutaj proponowałbym bardziej równolegle, ponieważ struktura jest bardziej płaska, jeżeli chodzi również nawet o aparat żucia. To będzie wpływało dosyć mocno, jeżeli chodzi o funkcjonowanie temporalis. Taki układ, czyli zaaplikowany stomak piszczelowy przedni oraz w projekcji mniej więcej kości, kości strzałkowej od bocznej strony atakując, to będzie rozluzowanie zarówno tego obszaru, jak i tego obszaru. Co można jeszcze dorzucić? Można oczywiście dorzucić obszar kolana, bo jeżeli tu mamy dużą partię mięśniową i tu mamy dużą partię mięśniową, to staw, który chcemy odwzorować w koncepcie ECIWO czy w koncepcie akupunktury doktora Tana, będziemy mieli właśnie na poziomie stawu kolanowego, oczy mniej więcej będą korelować tutaj do stawu kolanowego, więc na tym poziomie właśnie znajdziemy staw skroniowo-żuchwowy, więc aplikujemy również, również igiełki w okolicach stawu kolanowego, w części przedniej i części bocznej. To będzie mocno wyluzowywać i do, wpływało na dokrwienie również stawu właśnie skroniowo-żuchwowego. Spróbujcie, dajcie znać w komentarzach. Jak wpłynąć na mięsień przepony za pomocą akupresury? Rozwiązanie jest bardzo, bardzo łatwe i możecie sobie szybko pomóc, jeżeli chodzi właśnie o ingerencję w te strefy za pomocą stref dystalnych. Akupresury będziemy dokonywać na przedziale lung, na zgięciu mniej więcej łokciowym, w przedziale, w przedziale meridianowym lung, lung pięć, jeżeli chodzi o lokalizację punktów. W tym miejscu szukamy bolesnego miejsca, to jest przyśrodkowa strona. W tym miejscu szukamy bolesnego miejsca, uciskamy i stymulujemy takie trzysta kółeczek, czy to kciukiem dokonywane, czy to palcami, palcem wskazującym, będzie jak najbardziej pomagało dla wyluzowania właśnie obszaru przepony. Można również wykorzystać drugie rozwiązanie, czyli obszar kolana, bo pamiętajcie, że kolana to zawsze są łokcie w tych metodach dystalnych, czyli są odwzorowaniem, odwzorowaniem łokci. Możemy więc to rozwiązanie również zrzucić tutaj poniżej. Jesteśmy w obszarze kolana, delikatnie, dystalnie, mniej więcej tak jak głowa kości piszczelowej. W tym miejscu będziemy szukali w przedziale spleen, bo spleen będzie balansował lung swoją drogą z metody doktora Tana, do której serdecznie zachęcam. W tych obszarach szukamy tkliwych miejsc na kości piszczelowej, na pewno je znajdziecie w, w okolicach przyczepu gęsiej stópki. Tutaj będziemy dociskać i to również będzie wpływało właśnie na obszar, obszar przepony naszej czy, czy osób, którym będziemy chcieli pomóc. Spróbujcie i dajcie znać w komentarzach. Jesteśmy przy punktach akupunkturowych, a naszym bohaterem dzisiejszym jest Kidney sześć, czyli nerka sześć. Znajdziecie go pomiędzy więzadłami piszczelowo-piętowym oraz piszczelowo-łódkowym. Tutaj będzie właśnie umiejscowiony Kidney sześć.
Jeżeli chodzi o działanie, możecie zobaczyć sobie takie klasyczne rozwiązania tutaj właśnie na pasku przelatują, przelatują przed Wami. Natomiast ja Wam powiem dodatkowo, do czego ten punkt jest bardzo, bardzo mocno skuteczny. Będzie bardzo, ale to bardzo mocno skuteczny w oddziaływaniu na wszelkiego rodzaju dyskopatie, na wszelkiego rodzaju problemy również związane ze stawami międzykręgowymi. Tutaj będziemy mocno aplikować te igiełki i soczyście aplikować te igiełki po to, żeby wpłynąć właśnie na funkcjonowanie stawów, stawów międzykręgowych, na to również, żeby wpływać na kręgosłup jako taki. Jest to swoją drogą bardzo mocna korelacja przejścia L pięć do, na S jeden oraz L cztery na L pięć. To jest ten sam poziom, jeżeli chodzi o odwzorowania, można to dodatkowo wykorzystać. Co więcej, ten sam staw, czyli staw skokowy, będzie reprezentował mniej więcej poziom, poziom tutaj odcinka szyjnego, jeżeli chodzi o C siedem, więc wy idąc delikatnie poniżej tego stawu, wchodząc tam igiełką właśnie pomiędzy te dwa więzadła, które wymieniłem, będziecie oddziaływali tak, jakbyście byli nad kręgami C siedem i bezpośrednio ingerowali właśnie tutaj w obszar kręgosłupa. To jest silne oddziaływanie, bardzo bogaty obszar, jeżeli chodzi o zagęszczenia proprioceptywne. Warto to wykorzystać właśnie do stymulacji igłowej. Kiedy można jeszcze to zrobić? Jeżeli będziecie mieli bardzo, bardzo mocne dolegliwości związane z barkiem, które nie będą puszczały z wszystkich rozwiązań zewnętrznych, meridian zewnętrznych, które przebiegają, warto ten Kidney sześć jako rozwiązanie stawowe tutaj, tutaj właśnie dodać dla naszych pacjentów. Kidney sześć, bardzo solidny punkt, bardzo silny punkt, wykorzystajcie. I dotarliśmy do neuroświadomego placu zabaw. Wyrywam kawałek kręgosłupa, żeby wdrożyć Was w bardzo, bardzo przyjemne ćwiczenie. Proponuję, abyście wykonali je w pozycji leżącej, tak ażeby Wasz kręgosłup był maksymalnie zrelaksowany, tak aby nie było bólu, jeżeli go macie, przykładowo z odcinka lędźwiowego. Taką pozycję znajdźcie, która będzie dla Was maksymalnie bezbolesna, maksymalnie rozluźniająca. Co później robimy? Łapiemy swój puls, łapiemy swoje tętno, można to zrobić z tętnicy, z tętnicy szyjnej, można to zrobić z tętnicy promieniowej, jeżeli chodzi o nadgarstek, lub po prostu wsłuchując się w rytm swojego serca, patrzymy, kiedy jest to puls, ta pulsacja. Gdy już złapiemy tą pulsację, wyobrażamy sobie, że ta pulsacja dociera do każdego z naszych kręgów. Idziemy sobie po kolei, tak jakbyśmy schodzili po drabinie, więc nie rozpraszamy się na wszystkie, ale koncentrujemy się chociażby od C siedem czy od kręgu, od kręgu odcinka lędźwiowego, gdzie chcecie, możecie wystartować. Tak jakby ta pulsacja dobijała się tutaj do naszego kręgu, tak jakby młot pneumatyczny uderzał, tak jak nasze tętnienie tego serca. Co tutaj jest przyjemne i co ja, co ja jak gdyby tutaj naj, najbardziej odczuwam, co, co również osoby praktykujące to, to, to ćwiczonko odczuwają. Najprzyjemniejsze jest przesuwanie w tych kierunkach za pomocą tego młota, które jest tak naprawdę niemożliwe w fizycznym świecie, ponieważ tutaj stawy bardzo mocno trzymają, jeżeli chodzi o stawy międzykręgowe, więc przesuwanie takie w wyobraźni tych kręgów względem siebie. Serce uderza w jedną stronę ten krąg, serce uderza w drugą stronę ten krąg, ustawiając dokładnie w tym miejscu, w którym on powinien być. Można oczywiście wywołać pewnego rodzaju uderzenie kompresyjne, można podbijanie tego kręgu zgodnie z waszym pulsem. Chodzi tylko i wyłącznie o to, ażebyście byli w tym miejscu, ażebyście również poczuli pulsację swojego serca, puls-, pulsację układu krwionośnego właśnie w tym miejscu.
Bardzo często będzie temu towarzyszyło pewnego rodzaju rozpływ ciepła. Chodzi tutaj o wyluzowanie, chodzi o to, że układ nerwowy uspokaja się, jeżeli chodzi o tą strefę, uspokaja również tą bardzo mocną obronę mięśniową, która bardzo, bardzo często tutaj występuje. Więc w rytm swojego serca po prostu balansujecie tutaj swoimi poszczególnymi kręgami. Jeżeli ten będzie załatwiony, przechodzimy do tego niższego i zamiatamy tym po niższym i następny, i następny, i następny, jak po drabinie. To wszystko w tym odcinku. Czy mamy coś do dodania? Myślę, że nie, natomiast jeżeli Wy będziecie mieli jakiekolwiek pytania, oczywiście zadawajcie w komentarzach poniżej. Wspieracie ten program przez udostępnianie treści tego wideo, udostępnianie tej zawartości oraz przez zakup szkoleń na acumike kropka com, do którego serdecznie zachęcam. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!